Szczęść Boże! Witam Was w ten wieczór pełen radości. A dlaczego pełen radości? Bo w dniu jutrzejszym ostatni dzień szkoły. I odtąd na ponad miesiąc komputer będzie służył Wam do tego, do czego został stworzony. Do grania w gry, oglądania filmów na YouTubie, a także do tego, aby uczestniczyć w tych rekolekcjach. Moi drodzy, powiedziałem koniec szkoły, a raczej koniec e-szkoły, albo nawet koniec e-szkoły. To wszystko oznacza, że również święta coraz bliżej i przez najbliższe 3 dni zapraszam Was, abyśmy do tych świąt się przygotowali. Opowiemy sobie o 3 ważnych wydarzeniach, które miały miejsce przed narodzeniem Pana Jezusa. Dzisiaj pierwsze z tych wydarzeń. Cofniemy się o 9 miesięcy i posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W 6. miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedł do niej anioł i rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również twoja krewna Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w 6. miesiącu ta, która ma miano niepłodnej. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł.
Moi drodzy, usłyszeliśmy, co się stało 9 miesięcy przed narodzeniem Pana Jezusa. Archanioł Gabriel przyszedł do Maryi. Zapytał: Maryjo, czy chcesz zostać matką Jezusa, matką Syna Bożego? Maryja odpowiedziała tak, choć jej decyzja wcale nie była prosta. Ale co ja tam będę wam opowiadał? Za chwilę porozmawiamy z kimś, kto bezpośrednio uczestniczył w tej sytuacji. Tak, moi drodzy, przygotowaliśmy dla was wywiad z Archaniołem Gabrielem. Uczynimy to dzięki naszej parafialnej telewizji Komentarze Rzymskokatolickie, czyli TV Komeszka. Już nawiązuję kontakt z naszym reporterem Stefanem Klęcznikiem. Halo, halo, Stefan, czy mnie słyszysz? Oddaję tobie głos.
Za głos. Szczęść Boże, witam wszystkich w telewizji Komentarze Rzymskokatolickie TV Komeszka. Ja nazywam się Stefan Klęcznik i dzisiaj gości mnie święty Józef.
Witam.
Józefie, jesteś bardzo często nazywany Józefem Starym. Czy mógłbyś nam wytłumaczyć, skąd się wzięło to?
Mam swoją teorię. Przypuszczam, że kiedy jeszcze Jezus był nastolatkiem, zdarzyła się taka sytuacja, kiedy wołałem go na obiad, krzyknął pewnie do swoich kolegów. No, już muszę iść, stary mnie woła. No, i tak pewnie już zostało, Józef Stary. Dzisiaj pewnie byłbym Józef Boomer.
Przepraszam, wydaje się to dla mnie bardzo dziwne. Czy to tak na serio?
Nie, nie, zgrywam się, zgrywam. Jezus na pewno by nie powiedział o mnie stary. Swoją drogą to bardzo niegrzeczne i tutaj apel do wszystkich, aby nie nazywać swoich rodziców starzy. To bardzo naprawdę niefajne.
Bardzo miło się ciebie słucha, muszę przyznać, ale nadal nie wiemy, dlaczego jesteś Józefem Starym. Czy mógłbyś nam to wytłumaczyć?
Już, już, już wyjaśniam. Jak pewnie wszyscy wiecie, Maryja była moją żoną. Również w wyjątkowy sposób była związana z Bogiem. Tak więc moja rola jako męża była inna niż w takiej zwykłej rodzinie. Tak samo z Jezusem, byłem dla niego tatą, choć jego prawdziwym ojcem był Bóg. Ludzie pomyśleli, że skoro pogodziłem się z taką rolą, nie do końca męża i też nie do końca ojca, więc musiałem już po prostu zostać stary.
<laughs> Ale numer. Ale obalmy jeszcze jeden mit, rozmawiając. Czy brałeś ślub z Maryją? Czy gdy brałeś ślub z Maryją, byłeś stary, czy nie?
Ani trochę, ani trochę.
Przejdźmy teraz do Ewangelii, którą przed sekundą usłyszeliśmy. Dlaczego w zasadzie przyszedł do ciebie anioł?
Maryja stała się mamą dzięki cudownemu działaniu Ducha Świętego i przyszła do mnie z wiadomością, że urodzi dziecko, tylko nie ja jestem ojcem, lecz sam Bóg. Nie ukrywam, na początku było ciężko mi w to uwierzyć.
Dlaczego w ogóle anioł musiał przyjść i powiedzieć ci, że Maryja mówi prawdę?
Umówmy się, takie sytuacje nie zdarzają się codziennie. Dzięki nocnej wizycie anioła uwierzyłem Maryi. Jeszcze bardziej ją pokochałem, zapragnąłem być ojcem dla oczekiwanego dziecka i co najważniejsze, zaufałem Bogu.
A czy nie żałujesz, że nie zostałeś normalnym ojcem i normalnym mężem?
Ani trochę, ani trochę, wręcz przeciwnie. Pan Bóg niczego mi nie zabrał, wręcz przeciwnie, dał mi wielkie szczęście. Pamiętajcie, że Pana Boga warto słuchać i On zawsze chce, żebyśmy byli szczęśliwi.
Dziękujemy pięknie. To była bardzo wyczerpująca, wydaje mi się, rozmowa. Wracamy teraz do kaplicy.
Dziękuję serdecznie za wywiad. Moi drodzy, robienie telewizji na żywo zawsze niesie z sobą pewne zaskoczenia. Przed chwilą mówiłem, że będzie wywiad z Archaniołem Gabrielem. Niestety ten do nas nie doleciał. Został na lotnisku w Londynie. Jak wiemy, z powodu koronawirusa tam dzisiaj straszne korki. Nie dostał pozwolenia na start. Dlatego w zamian za to wywiad usłyszeliśmy ze świętym Józefem, który oczywiście też jest nam bardzo potrzebny. Już teraz dowiedzieliśmy się, że również święty Józef zaufał Panu Bogu i zaufał również słowom samej Maryi. Miejmy nadzieję, że Archanioł Gabriel doleci do nas jutro i z nim uda się porozmawiać również o tym, co dla nas ważne. My jednak dalej zostajemy przy temacie zaufania Panu Bogu. Maria, również święty Józef powiedzieli Bogu tak. Pytanie, czy my powinniśmy Bogu ufać? Czy jeżeli słyszymy, że mamy być w porządku dla kolegów, że mamy słuchać rodziców, że mamy chodzić w niedzielę do kościoła, czy warto Bogu zaufać? Aby się o tym przekonać, posłuchamy teraz pewnej historii. Zapraszam Was na bajkę, której towarzyszyć będą pewne niespodzianki po bokach. Aby jednak wszystko się udało, muszę iść na specjalną bajkową ściankę. Poczekajcie tu chwilę.
Jestem. W pewnej wiosce, wysoko w górach, była piękna tradycja. Zawsze, kiedy topniały śniegi, wszyscy mieszkańcy wyruszali, aby odnaleźć pierwszy kwiat wiosny. I kto ten kwiat znalazł na górskich bezdrożach, zerwał i przyniósł do wioski, ten był bohaterem dla wszystkich. Również tego roku wszyscy w wiosce wyruszyli na poszukiwanie kwiatka. Kiedy każdy w swoim miejscu szukał, gdzie by znaleźć tę roślinę, nagle usłyszeli głos. Jest! Znalazłem! Znalazłem! Wszyscy poszli w stronę słyszanego głosu i zobaczyli, że to mały Krzyś znalazł ten kwiat. Każdy jednak popatrzył na Krzysia i zobaczył, że ma on smutną minę. Rzeczywiście znalazł on pierwszy kwiat wiosny, ale ten kwiat wyrósł na półce skalnej, zaraz przy przepaści, tak więc bardzo ryzykowne byłoby podejść, aby go zerwać. A przecież taka była tradycja. Bohaterem staje się ten, który zrywa ten kwiat. W końcu jednak sołtys wioski wpadł na pomysł. Wiem, co zrobimy. Przywiążemy ciebie liną, ja będę trzymał linę, a ty bezpiecznie podejdziesz, żeby zerwać kwiat. A na to Krzysiu: ale ja się boję, ja się boję. Sołtys jednak myślał dalej. Dobra, jeżeli nie ja, to będzie cię tą liną trzymał kowal. To jest najsilniejszy człowiek w całej wiosce. Krzysiu na to: ale ja dalej, ja się boję. Sołtys nie dawał za wygraną. Dobra, mówi, przywiążemy cię nie zwykłą liną, a mocnym łańcuchem. Ten łańcuch będzie trzymał kowal, ja i jeszcze trzech innych najsilniejszych mężczyzn w tej wiosce. Zgodzisz się, Krzysiu? Nie, ja się boję. Sołtys już prawie dał za wygraną. Ale zapytał się: no dobra, Krzysiu, to może ty masz jakąś propozycję, jak zerwać ten kwiat? A na to Krzyś: Ja chcę być przywiązany liną, żeby było bezpiecznie i ja wtedy zejdę po ten kwiat, ale ja chcę, żeby linę trzymał mój tata. Wracam na swoje miejsce.
Jak widzicie, zainwestowaliśmy w efekty specjalne. Jutro będzie ich jeszcze więcej. Dlaczego Krzyś chciał, aby to jego tata trzymał linę? Czy jego tata był silniejszy od sołtysa albo od kowala? Czy jego tata to Mariusz Pudzianowski? Nie. Tu nie chodziło o siłę. Krzysiu chciał, żeby to tata go ubezpieczał, bo ufał tacie, bo wiedział, że tata go kocha. To dlatego Maryja powiedziała Bogu tak, zostanę mamą Jezusa, bo wiedziała, że Bóg ją kocha i ufała Mu. To dlatego święty Józef, którego słyszeliśmy w wywiadzie, również był posłuszny Bogu, bo wiedział, że Bóg go kocha, bo mu ufał. I niech to samo dotyczy każdego z nas. Niech to będzie nauką dzisiejszego dnia. Warto Panu Bogu zaufać, zawsze Go słuchać, bo On jest naszym kochającym tatą. Bóg chce tylko naszego dobra, nic więcej. I całe święta Bożego Narodzenia o tym nas przekonują. A propos świąt, po tych różnych mądrościach czas na jeszcze jeden kącik naszego wieczornego spotkania. Nazwałem go Strefa Gamera. Pogadamy sobie o pewnych ciekawostkach związanych z Bożym Narodzeniem, a przy okazji zagramy w grę. Poczekajcie tu chwilę, biegnę do siebie usiąść przed komputerem. I szybko z kaplicy przed komputer. Uff, trochę się zdyszałem. Moi drodzy, zgodnie z obietnicą, oto przed wami Minecraft. Od razu muszę się przyznać, nie mam pojęcia, jak w to się gra, nigdy nie grałem. To, co tutaj widzimy, to nie jest moja zasługa i moje dzieło. Ręce mam tutaj, nic nie klikam, tylko pewien znajomy wybudował mi taką stajenkę w tej grze. Ale pomyślałem sobie, że z jednej strony oglądając, co tutaj się dzieje i jak stajenka powstaje, możemy też opowiedzieć sobie kilka ciekawostek o Bożym Narodzeniu. Pierwsza z nich. Dlaczego Jezus urodził się w Betlejem?
To pewne miasteczko w dzisiejszym Izraelu. Państwie od nas, od Polski na wschód. To wschód albo tutaj, nie wiem. W każdym razie kilkaset lat przed narodzeniem Pana Jezusa pewien prorok, czyli ktoś, kto przepowiadał to, co Bóg ma do powiedzenia, powiedział, że Mesjasz, czyli Boży wysłannik, urodzi się właśnie w Betlejem. A dlaczego akurat tam znaleźli się rodzice Pana Jezusa? Otóż pochodzili oni nie z Betlejem, a z miasteczka Nazaret. Zresztą sam Jezus nazywany był Jezusem z Nazaretu. Tak jak ja jestem Łukaszem z Bydgoszczy, tak jak mam kolegę Adama z Sopotu. Jezusa miejscem życia, wychowywania był Nazaret. Skąd więc to Betlejem? Otóż w czasach narodzin Jezusa całą ówczesnym znanym światem rządził cesarz. To taki król, władca państwa rzymskiego. I ten cesarz sobie wymyślił, że warto by podliczyć wszystkich poddanych, ile ludzi mieszka w jego państwie. Ale ponieważ nie było wtedy komputerów, internetów, nie było nawet kalkulatorów, dlatego musiał znaleźć na to jakiś sposób. Wymyślił więc, że każdy mężczyzna w jego królestwie wraz ze swoją rodziną uda się do miasteczka, gdzie się urodził, i tam się zapisze. I tak więc Józef, młody małżonek, który miał żonę Maryję, udał się wraz z nią do Betlejem, bo on stamtąd pochodził. A Maryja właśnie w tym Betlejem urodziła Jezusa. Teraz druga ciekawostka, myślę, że również bardzo interesująca, a mianowicie stajenka, w której narodził się Pan Jezus, wyglądała zupełnie inaczej niż te, które widzimy w kościołach, niż nawet jak ta, którą teraz tutaj budujemy. Otóż zwierzęta w czasach Jezusa w tamtym kraju trzymano w jaskiniach i grotach, których bardzo dużo było na tamtym terenie. Nikt dla zwierząt nie budował specjalnych zagród, znajdowano zamiast tego jakąś dziurę w skale, jakąś grotę i tam prowadzono zwierzęta. Kiedy więc Maryja z Józefem nie mogli znaleźć miejsca, gdzie Maryja mogłaby Jezusa urodzić, znaleźli jedną z takich grot. A dlaczego my zupełnie inaczej stawiamy miniaturki tychże stajenek w kościołach? Dlatego, dlaczego nawet również ta nasza minecraftowa jest inna? Są takie, jak stajnie są w Polsce, bo tak nam sobie to łatwiej wyobrazić.
To tyle, jeśli chodzi o ciekawostki na dzień dzisiejszy. Muszę powiedzieć, że dzieje się coraz więcej przed naszymi ekranami. Są już dwie ściany, jest zagroda dla zwierząt. Co najważniejsze, jest już żłóbek z Panem Jezusem. Więc rzeczywiście wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Na chwilę jeszcze zostawiam Was z grą, a ja szybko wracam do kaplicy. Do zobaczenia za 10 sekund. Jestem z powrotem. Moi drodzy, dajcie mi chwilę. Rekord świata. A nasza plebania wcale nie jest taka mała. Okej. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Chciałbym, żebyśmy zapamiętali przede wszystkim to, warto ufać Panu Bogu, bo On bardzo nas kocha. Tak uczyniła Maryja, tak uczynił Józef, tak róbmy i my. Jutro kolejny ciekawy wywiad. Mamy nadzieję, że Archanioł do nas doleci. Jutro również kolejna bajka z efektami specjalnymi. Jutro kolejna część Strefy Gamera i kolejny etap budowania naszej stajenki w Minecrafcie. A teraz pozwólcie, że na dzisiejszy wieczór wszystkim wam pobłogosławię. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Do zobaczenia jutro o 19:00. Z Panem Bogiem.